Batwoman.
Witajcie, z tej strony Woderion i zapraszam Was w powrocie serialu Batwoman. Tak, serial powrócił, no jedynie na dwa odcinki, no ale powrócił, więc no zapraszam Was do oglądania. Jest to przedostatni odcinek. Zobaczmy, czy on tutaj się będzie przedstawiał. Zapraszam. W pierwszych scenach odcinku widzimy bardzo fajną scenę, gdzie Alicja tutaj atakuje Wayne Tower. No to już nie Wayne Tower, no to powiedzmy, że tak no umownie Wayne Tower. No i tutaj coś wypala na swojej prawej skroni, mówiąc, że już nie jest Alicją. Następnie widzimy, jak się budzi tutaj w klinice Marii, czy no tutaj Barry ma znowu tutaj tą swoją klinikę. No i tutaj Mary pyta się Alicji, gdzie tutaj i właściwie jak się czuje. Mówi, że no nie czuje się już Alicji, tylko znowu jak Bat, czyli właśnie jak y, ta siostra Batwoman, czyli no tak jakby tutaj ona pożegnała się z Alicją, czyżby Alicja tutaj zniknie na zawsze. To było dosyć ciekawe, jakby <laughs> właśnie tutaj była ta złoczyńca, właściwie ona już nie jest złoczyńcą, no to już jest takim antybohaterem, czy jakby ona odeszła i teraz będzie ona całkiem zdrowa. Dosyć ciekawy właśnie koncept, ale zresztą zobaczymy to w, w serialu, co jak to dalej będą jej tutaj losy. Następnie widzimy całą wędrówkę po jakby tutaj umyśle Alicji. Tutaj widzimy Bat w jakby sądzie, widzimy Bat właśnie na cmentarzu, gdzie o, widzi tutaj już umarłego Ocena, właściwie no jeszcze z nią troszkę pogadał. No i następnie tutaj no wariuje z tego wszystkiego. Następnie widzimy yy, no kogoś, dla którego tutaj właściwie jesteśmy. Czy no widzimy Batwoman, czy no Ryan znowu w akcji, no i przesłuchuje tutaj gościa o Markusie. Mimo tutaj wszystko, no fajna scena. Bardzo fajnie tutaj ten, tutaj skrzydła się pojawiły. Batwoman. To bardzo fajny superhero landing. No a tutaj mimo tego, że spytała się Markusie, no to nic więcej się nie, do, nie dowiedzieliśmy. I Mary tutaj dowiaduje się o, od Alicji, tak, co tutaj się właściwie dzieje, że no Alicja znowu ma te swoje halucynacje. Co naprawdę tutaj widzimy, że no Alicja tutaj jest na pierwszym. No tutaj jej wątek jest najbardziej jak ważny w tym odcinku. To jest no niesamowite, że no znowu jakoś tutaj staje się ważną postacią, nie jest jakby w tle jak dotychczas w tym sezonie. No i nagle no dowiadujemy się, że to wcale te śledztwo Ryan tutaj przesłuchanie tego kolesia nie było takie bezowocne, tak jak no na początku <laughs> mówiłem, no bo tutaj no jej, jej właśnie ten trop doprowadza do byłej żony Jima Gordona, czyli mam też tutaj easter egg z Jimem Gordonem. No właśnie, no Jim Gordon to jest no Jak najbardziej. Tutaj jego żona, no to, to mało wolałbym, żebyśmy dostali Jima Gordona, ale tak jest i tak jest fajnie. Następnie no, tutaj Sophie właściwie dowiaduje się, że matka Batwoman zostaje tutaj porwana, no bo no nie do tej jakby limuzyny wsiadła, więc no zdecydowanie ktoś się tutaj porwał. No a tutaj w międzyczasie Alicja ma tutaj kolejne swoje jakby no schizy, tym razem widzi myszę, czy na kogoś, na kogo powinniście tutaj kojarzyć, jeśli no, oglądaliście ten serial od początku. No, no sama tutaj, tylko tutaj widzi, no jest niby na początku zadowolona z jego widoku, a potem mówi: nie, przecież ty nie żyjesz. No i szybko się dowiadujemy, że pod, za to wszystkim stał właśnie Marcus, który tutaj bawi się teraz toksyną Jokera, no i tutaj on zabrał matkę Batwoman. No i widzimy następnie dosyć mocną scenę tortur, w której no Marcus tutaj masakruje wszystkich. Tego w tym serialu się nie spodziewałem. No nawet Alice tutaj próbowała właśnie Marcusa powstrzymać. I wtedy dowiadujemy się właśnie, że Marcusa pewnego razu tutaj w autobusie zaatakował Joker, właściwie całą tutaj wycieczkę w dwa tysiące trzecim roku ogólnie. Dowiadujemy się też, że właśnie <laughs> Joker tutaj, gdy właśnie tym autobusem przekierował, przekierował ten autobus, no to wtedy tutaj potrącił samochód, gdzie były Alicja i Kate, czyli no tutaj dlatego Batman nie zdołał ocalić Alicji z tego samochodu, no bo musiał ruszyć za Jokerem, więc tutaj się właśnie to wyjaśnia, <laughs> czemu Batman nie, nie mógł jej uratować, musiał pędzić za Jokerem. No i wypalił właśnie dla Marcusa znak na skroni Joker, czyli tak jak no tutaj dla Alicji to się wydarzyło, więc no dlatego Marcus tak się staje tym Jokerem powoli. No to pojawi się Batwoman i Nightwing, no i oczywiście pojawienie się Batwinga to jest jak najbardziej easter egg do Batmana, bo on też właśnie w takim sposób się pojawił Batman. Jeszcze tutaj brakuje tylko błyskawicy. No oczywiście Batwing szybko pokonuje Alicję, no i jest to żaden tutaj dla niego właściwie wyzwanie w tym momencie. No i pojawia się Batwoman, walczy, no, która tutaj próbuje zakładników właśnie tutaj uwolnić. No i pojawia się Marcus, czyli no tutaj widzimy, że tutaj każdy ma takiego Jokera, na kogo zasługuje. Batwing ma Alicję, Batman miał Jokera, no a Batwoman ma Marcusa, jakby nie było. No oczywiście Batman mówi, że nie chce zabić tutaj Marcusa, przez to no Marcus mówi, że no ten kostium wcale w tym nie pomaga i ogólnie ją nakłania do tego, żeby zdjęła maskę i co oczywiście no robi. Przez co no, Marcus prawie ją pokonuje, no tutaj matka jej pomaga, więc no tutaj wychodzi z opresji. Akurat no tutaj Marcus ucieka, żeby właściwie no jeszcze jeden odcinek mógł powstać. W ostatniej scenie odcinka Marcus odkrywa jaskinię nietoperza w Wayne Tower, no co oznacza, że no możemy nie mieć Jokera, ale na pewno będziemy mieć jakiegoś Batmana nowego, nową wariację. Czyli będzie może podobnie jak w poprzednim sezonie, gdzie no Rayon też walczyła troszkę z przerobioną wersją Batwoman, czyli Sky. Tutaj będzie czarny Batman, więc no to jakby nie mogę się tego doczekać. Was oczywiście zapraszam za tydzień na finał sezonu, jakby nawet nie było, no do kolejnych odcinków też Superman i Lois.